Na drogach zalega wiele zanieczyszczeń. Błoto, piach i przede wszystkim sól nie wpływają dobrze na stan samochodu. Myjąc samochód, warto pamiętać też o umyciu podwozia. Chociaż wydaje się to stosunkowo trudne, nowoczesne myjnie oferują taką funkcję. Taką usługę oferuje Carwash SPA w Gdańsku. Jak to działa? No to po kolei. Cały proces odbywa się automatycznie. Zanim jednak samochód umyją maszyny, ręcznie jest on oczyszczany metodą wysokociśnieniową. Opłukany pojazd bez przyklejonych do lakieru zanieczyszczeń wjeżdża na taśmociąg, który automatycznie przeprowadza go przez poszczególne etapy mycia. Podwozie jest myte już na początku. Kilka wysokociśnieniowych dysz spłukuje spód samochodu na całej długości i szerokości. Na końcu mycia całego pojazdu odbywa się suszenie. Całość trwa zaledwie kilka minut. Wizualny efekt jest w pełni zadowalający, a korzyść eksploatacyjna takiego mycia odczuwalna będzie w przyszłości. Carwash SPA to najnowocześniejszy tego typu obiekt w Trójmieście. Oferuje także stanowiska do bezdotykowego mycia samochodu, odkurzania i prania tapicerki.